Witam Was serdecznie w tym pięknym miejscu, gdzie ptaszki śpiewają, gdzie życie wzrasta i umiera, gdzie panuje balans i harmonia, czyli po prostu w lesie. O, zobaczcie, jak tu jest pięknie. Oh yeah. <laughs> To jest cudowne, bo jak się idzie do lasu i jest się tutaj tak świadomie, trochę w medytacji, bez rozpraszeń i tak dalej, no to rzeczywiście czuć, że jest to miejsce po prostu magiczne, piękne, na tyle, że po prostu człowiek zapomina, że są inne miejsca na ziemi i czuje się spełniony, czuje się, że jest w miejscu, w którym chce być. <laughs> Ja na przykład nie zamieniłbym teraz tego miejsca, tej kłody, na której sobie siedzę, na żadne inne miejsce na ziemi, bo po prostu jest mi tutaj fantastycznie. Czuję, że bardzo dobrze po prostu wpływa na mnie to miejsce. No, dlatego super jest przebywać w lasach. I to jest właśnie część miłości własnej, o której dzisiaj chciałbym trochę powiedzieć, bo, bo bardzo łatwo jest się nie kochać w dzisiejszych czasach. Bardzo łatwo jest oddawać swoją energię na zewnątrz. Oddawać ją dla innych ludzi, dla firm, dla pieniędzy, dla ideałów, dla religii i tak dalej, i tak dalej, bo bardzo dużo pokus istnieje w dzisiejszym świecie i czeka na nas za każdym rogiem jakaś pokusa. Pokusa zarobienia pieniędzy, pokusa e, przyjemności, pokusa e, rozrywki. I tych pokus jeszcze nigdy tak dużo nie było, bo gdzieś nie spojrzymy, mamy pokusy. Czy to Netflixy, czy to właśnie praca, czy to jakieś wyjazdy, czy to e, alkohol, czy to cukier, czy to restauracje i tak dalej, i tak dalej. Na każdym rogu czekają pokusy, które zabierają nam po prostu naszą uwagę, czyli naszą energię, czyli to, co jest najcenniejsze, czyli też miłość własną. Bo jeżeli, czym jest miłość własna? W ogóle czym jest miłość? Tak w skrócie to miłość to poznanie. Jeżeli coś poznajemy, to wtedy pojawia się miłość, bo zaczynamy to rozumieć i czujemy z tym jedność, zrozumienie i odczuwamy uczucie miłości. I miłość własna, czyli podstawa w ogóle miłości, żeby cokolwiek pokochać w życiu, musimy najpierw pokochać siebie. Żeby pokochać życie, musimy pokochać siebie, bo jesteśmy życiem i to jest połączone ze sobą. Jak kochamy siebie, zaczynamy kochać życie i kochamy innych ludzi też, bo widzimy w nich siebie.
I po prostu podstawą miłości własnej jest poznanie, jak wcześniej powiedziałem, i poznanie siebie, czyli właśnie medytacja, czyli obserwacja tego, kim jesteśmy, obserwacja swoich myśli, swojego ciała, świadoma relacja z ciałem, świadoma relacja ze swoimi myślami, obserwacja właśnie i dbanie o to, poświęcanie czasu sobie. Ale to nie jest tylko poświęcanie czasu, żeby, no nie wiem, robić coś, co się lubi, co też jest bardzo ważne, ale też po prostu najpierw trzeba zrozumieć, co się lubi i poznać siebie poprzez zwykłą obserwację. A te wszystkie pokusy, które są za rogiem, po prostu zabierają nam tą uwagę, bo jeżeli się nażremy jedzenia, potem obejrzymy film, potem jeszcze pójdziemy do pracy pracować, której nie lubimy, to potem nie mamy już energii ani chęci, żeby się przyjrzeć sobie. Potrzebujemy odpocząć, się naładować, a często jest tak, że odpoczywając, ładując się, kolejne pokusy przychodzą. Kolejny film na Netflixie, kolejne jakieś słodycze albo coś takiego. Dlatego zachęcam po prostu, bo widzę, jakby ogólnie zachęcając was, to zachęcam też siebie, bo e, sam dochodzę do tych wniosków poprzez własne błędy cały czas i zachęcam po prostu do tego, żeby w pierwszej kolejności zadbać o siebie, o swoją miłość własną. I najlepiej się to robi rano po prostu, bo wstajemy, każdy dzień jest pierwszym dniem reszty naszych dni. I to, jak go zaczniemy, to wpłynie na nasz cały dzień, a ten dzień wpłynie na nasz kolejny dzień i tak dalej, i tak dalej. To jest efekt domina. Więc jeżeli zaczniemy dzień od miłości własnej, czyli na przykład pójdziemy do lasu, albo pomedytujemy, albo zrobimy coś, co lubimy, na przykład pogramy w piłkę, albo potańczymy, albo po prostu zrobimy jogę, nawiążemy kontakt ze swoim ciałem, albo się porozciągamy, pójdziemy pobiegać. I no, ta medytacja też jest najważniejsza według mnie. Po prostu przyjrzymy się sobie i naładujemy się energetycznie. Będziemy czuć się po prostu zakochani w sobie i będziemy czuć się dobrze ze sobą, to wtedy będziemy lepiej działać w ciągu dnia. Będziemy się dzielić tą miłością z innymi, to będzie miało efekt na naszą pracę, na nasze czyny, na to, jak mówimy, na to, kim jesteśmy i tak dalej. I całe nasze życie będzie napełnione tą miłością, która się zaczęła właśnie od nas samych rano na początku dnia. I ważna jest tutaj właśnie jakby ta nauka dyscypliny, bo można raz, dwa razy zacząć fajnie dzień, a potem na przykład coś nam wypadnie i zamiast właśnie zadbać o tą miłość własną, to zadbamy o to, żeby komuś na przykład zrobić dobrze, komuś jakąś przysługę dać, albo pójdziemy do pracy, zamiast rano właśnie pomedytować i dopiero pójść do pracy i tak dalej, i tak dalej. Albo wieczorem na przykład, to też ważne, będziemy za długo siedzieć na e, komputerze, grać w gry, albo oglądać e, seriale, albo pójdziemy na piwo z kimś.
I to będzie miało potem e, efekt na nasz kolejny poranek, bo przez to zaśpimy, nie będziemy mieli czasu dla siebie, albo motywacji, albo siły i tak dalej. No więc po prostu warto o to zadbać i wtedy jest czas na wszystko inne i energia na wszystko inne i chcemy się dzielić i życie jest piękne. A jeżeli o to nie zadbamy, to po prostu pojawia się cierpienie, bo i tęsknota za sobą, za brak miłości, czyli po prostu strach, cierpienie i tak dalej, i tak dalej. <laughs> Więc warto po prostu siebie postawić na pierwszym miejscu w życiu, choćby nie wiem, co się działo. Bo nawet jeżeli będziemy pomagać wszystkim innym, ale nie sobie, no to w końcu nasze baterie się wyczerpią i my nie będziemy szczęśliwi i potem nie będziemy już mogli nikomu pomóc. A jak zawsze na pierwszym miejscu postawimy siebie, będziemy ładować się sami energią, bo skupiając się na sobie, medytując, sami napełniamy się energią, no to wtedy mamy tej energii tak dużo, że po prostu możemy zmieniać świat dookoła, inspirować innych i pomagać innym ludziom po prostu z radością na twarzy, a nie z przymusu czy z poczucia obowiązku. Bo to jest nieefektywne. Działanie z poczucia obowiązku jest nieefektywne, a efektywne i ogromną moc mają działania, które są po prostu napełnione miłością i radością. I do tego Was zachęcam w ten piękny dzień. I co? Dbajcie o siebie, kochajcie siebie, pójdźcie na randkę z samym sobą, dajcie sobie czas, spędzajcie dużo czasu ze sobą. I, i co? Szanujcie się po prostu. <laughs> Przesyłam z tego miejsca dużo pozytywnej energii, miejcie wspaniały dzień. E, subskrybujcie ten kanał, dawajcie lajki w górę e, i zapraszam też na sesje indywidualne, takie live coachingowe i sesje dotyczące stricte dietetyki. E, oczywiście na razie są darmowe, więc zapraszam. I co? Do zobaczenia, miejcie wspaniały dzień. Namaste.